Witam was bardzo serdecznie, tutaj Masters dwa D i dzisiaj otworzymy moją ulubioną grę. Jest to Mother dwa na Super Famicoma. Amerykańskiej wersji gry nazywa się Earthbound. No, ale kupiłem japońską, ponieważ amerykańska kosztuje bardzo dużo. Tą kupiłem wersję gry za... Chwila, jeszcze nie będę otwierał. Za sto pięćdziesiąt trzy złote z przesyłką. Już dawno to kupiłem, jakieś osiem miesięcy temu, ale teraz dopiero unboxing nagrywam, bo mi się nie chciało. A tak, i tutaj piszę, że dziękuję za zakup, zapraszam na inne aukcje i żeby mu tam dać pozytywną ocenę na eBayu, bo to na eBayu kupiłem grę. Druga gra, jaką zamówiłem na eBayu. Tutaj data, kiedy kupiłem, więc to już dawno dosyć. Dobra. To jest gra z Japonii i po japońsku jest, ale mam tu niektóre przedmioty z gry przetłumaczone na angielski. Nawet pokażę teraz, że nie ma problemu za bardzo. Większość przedmiotów to mam przetłumaczone z japońskiej na angielskie ze strony fanowskiej, więc nie muszę się martwić tam japońskim zbytnio. Już grę przeszedłem, ale muszę wam pokazać, bo w końcu to jest moja ulubiona gra. A w amerykańskiej wersji gra kosztuje z jakieś dwa tysiaki z opakowaniem. No i proszę, tu macie przód, bok. Teraz będę kupował Mothera trójkę na Game Boya Advance. Tu jeszcze bok. No i tył. Czterema postaciami się steruje. Nie będę fabuły mówił, zobaczcie na, yy, na YouTubie czy gdzieś. I możliwe, że jestem yy, jedyną osobą w Polsce, która ma tą grę oryginalną. Bo jest bardzo rzadka, szczególnie w Polsce. W Japonii to tam często dosyć. Dobra, otwieramy tu. Się bardzo jarałem, jak dostałem tą grę. No i dobra, tu mamy jakąś ostrzeżenie, jak wpinać kable. Tu mamy wtyczkę japońską akurat. Bo ja mam japońską wersję konsoli, dlatego kupiłem tą konsolę szczególnie dla tej gry. Tutaj sterowanie jakie w grze, a tu jakie moce się ma niektóre. Tu mamy instrukcję. Wam pokażę tak szybko. Tu mamy spis treści, co mamy, możemy znaleźć w instrukcji. Tu mamy sanktuaria. Niektóre pokazane. Tu mamy fabułę chyba. Tu y, miasta. Tu głównego bohat- głównych bohaterów Ness, Paula, Jeff oraz Pooh. Tak wiem, kupa na polskie. Tutaj jakieś sterowanie chyba też po mieście i tak dalej. Strasznie trudno się tą kamerką i instrukcją naraz obsługuje. Spróbuję o tak. Czy to kijowo będzie widać. Może poświecę bardziej tutaj, o.
Yy, tutaj jest yy, tam tworzenie postaci i tak dalej. Tutaj miejscówki w mieście, zapisywanie gry i tak dalej. Tutaj no tam moce, itemy i tak dalej. Tu mamy jakieś miasta, Foresight. Mm, tutaj mapy i tak dalej. Tu przedmioty niektóre z gry. Tu też przedmioty przeciwników niektórych z gry. Bossa akurat tu mamy. Tu mamy jak wal walkę, jak wchodzimy. Tu jak walczyć. Tu moce różne. Moce. Tu jakiś spis treści, no Jezu, spis treści, napis jakichś twórców czy coś. No i tu jakieś ostrzeżenia jeszcze. Gra jest z tego, z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, a tu mamy cartridge z grą. Chwila, tutaj odłożę tutaj wszystkie te niepotrzebne rzeczy nam na razie. No i cartridge oryginalny, Stany jak z fabryki. Strasznie się jaram tą grą. Zarąbista jest, polecam, jeśli lubicie R P G. No. I, i teraz wsadzamy do naszego, do mojego, nie naszego, Super Famicoma. Bierzemy pada, nie, to jest drugi pad, gdzie jest pierwszy, tam gdzieś na dole, o jest. Dobra, tylko muszę tu sobie wziąć podkładkę. O. I odpalam grę już. To może zgaszę światło. Dobra, zgaszę. Mam nadzieję, że kable są podpięte wszystkie. O, jest. Działa. Odpalamy Mothera dwa. Tu takie jest specjalnie, nie dziwcie się, że niby kartridż się zaciął czy coś. Dobra, już to pominę kij z tym. Tu jest save, który miałem już jak kupiłem kartridża, tu jest mój save. Tu, tu, tu już mam przed finałowym bossem save'a. No i, a nie będę opowiadał. Pokażę wam walkę po prostu. Już mam jakichś przeciwników. No, dobra, tutaj Ness umyje, ro-, użyję rokowania. Tu dałem sobie mięso zamiast rokowania, bo się pomyliłem na początku gry, ustawiając co lubi jeść, a co, jakie jest ulubione jego rzecz, no to damy najsilniejsze rokowanie, żeby wam pokazać. Tu mamy nasze moc, H P, yy, manę, jakby można powiedzieć, Jeff akurat nie ma many, no i tak dalej. Teraz Paulę użyję, nie wiem, coś tam, nie wiem na co oni są podatni, bo już dawno nie grałem. Dam to, to jest chyba zamrożenie.
Ja to dam ogień. Najsilniejszy. Jeff. Bazukę nawet nie pamiętam, który. A to niech użyje H P Sucker, a to jest chyba. A pół niech użyje sztormu. Gwiezdny sztorm. No już pokonałem akurat przeciwnika. No to, to jeszcze jedną walkę wam pokażę. Dużo expa. I manę tracimy za te super... No za te... O, od tyłu atak, bo jest na zielono ekran. Manę, manę się traci za... Za te ataki magiczne, że tak powiem. Ja tutaj użyj pioruna. Jeff, nie. Tutaj H P Sucker. A pół, a pół atakuj. Tutaj mamy rokowanie. Chyba gamma, z tego co pamiętam. No i wybuchnął przeciwnik i nam odjął H P S-a. H P S-a. Dawaj. O, nie trafiałem pioruny. Ale dobra, to tyle jest. Tak wygląda Mother, moja ulubiona gra, jaką znam. Poznałem ją u C D Dizio, którego polecam, jeśli to oglądnie. No i tyle. Dzięki, do następnych unboxingów. Tu, tu, tu. Zajebista nuta. Tu, tu.